Drodzy Państwo, dzień dobry. Jesteśmy z posłami świeżo po kontroli w Ministerstwie Zdrowia. Chcieliśmy sprawdzić doniesienia medialne, które mówiły o tym, że resort zdrowia przepłacił i bez sprawdzenia zakupił maseczki ochronne za około 5 milionów złotych, że zarobił na tym instruktor narciarski, który równocześnie jest przyjacielem rodziny ministra zdrowia, i że transakcję tą ułatwił brat ministra. Drodzy Państwo, wszyscy wiemy, że takie doniesienia medialne trzeba sprawdzać i stąd wynikała dzisiejsza nasza kontrola. Jesteśmy po spotkaniu z panem ministrem Januszem Cieszyńskim. Otrzymaliśmy część dokumentów, o które wczoraj wnioskowaliśmy. Na kolejną część będziemy jeszcze czekać, by móc potem z prawnikami usiąść i przygotować stosowne doniesienia do odpowiednich instytucji. Mamy też wyniki badań tych masek, które rzeczywiście nie spełniają wymagań norm ani pierwszej, ani drugiej, ani nawet trzeciej i nie mogą być stosowane przez pracowników służby zdrowia. Szanowni Państwo, pamiętając aferę PCK z udziałem polityków PiS, która, jak się wydaje, była moralnym upadkiem, także te doniesienia mogą sugerować, że mogło tam dojść do dużych nieprawidłowości, które po prostu trzeba sprawdzić.
Szanowni Państwo, wszyscy wiemy o tym, że w tak zwanych tarczach antykowidowych zostały wprowadzone przepisy, które zwalniają urzędników z odpowiedzialności za podejmowane decyzje. W związku z tym wszyscy, i politycy, i przedstawiciele mediów, wszyscy musimy mieć oczy i uszy bardzo szeroko otwarte, by sprawdzać, by patrzeć władzy na ręce, czy czasem tych przepisów nie wykorzystuje do tego, by prowadzić jakieś interesy, których prowadzić nie powinna. Pamiętamy sytuację związaną z doradcą pana prezydenta Andrzeja Dudy i też zakupami. Ta sprawa zakupu maseczek, które się okazało nie spełniają norm, bulwersuje. Dostaliśmy materiały dzisiaj po spotkaniu. Za chwilę te materiały będziemy analizować, bo dopiero co wróciliśmy faktycznie z Ministerstwa Zdrowia. Poprosiliśmy o kolejne materiały, bo poprosiliśmy o wszystkie umowy dotyczące tych spraw. Natomiast to, co jest bardzo ciekawym wątkiem w tej sprawie, co wynika wprost z materiałów już po takim pobieżnym przejrzeniu i wynika z rozmowy z panem ministrem. Fizycznie maseczki zostały dostarczone do ministerstwa na koniec marca, 31 marca tego roku. Natomiast ministerstwo zleciło sprawdzenie przydatności tych masek 4 maja i następnego dnia, 5 maja, już uzyskało informację o tym, że te maseczki nie spełniają norm, które powinny spełniać, jeśli chodzi o zastosowanie ich medyczne. To sprawdzenie zlecone zostało dopiero po pojawieniu się wątpliwości w mediach co do skuteczności tych maseczek.
Czyli maseczki po otrzymaniu fizycznym przez ministerstwo zostało rozdysponowane po Polsce, a dopiero po tym, jak pojawiły się wątpliwości, ministerstwo zadało sobie ten trud, żeby te maseczki sprawdzić. No w związku z tym no tutaj już pojawiają się pierwsze bardzo poważne wątpliwości co do tej sprawy.
Szanowni Państwo, wystąpiliśmy o certyfikaty poświadczające spełnienie odpowiednich norm oraz ekspertyz, na podstawie których stwierdzono, że sprzęt ochrony osobistej nie spełnia odpowiednich norm i te ekspertyzy otrzymaliśmy. Wystąpiliśmy również o faktury potwierdzające zakup sprzętu ochrony osobistej, o informacje o okoliczności, które doprowadziły do zakupu sprzętu ochrony osobistej od wyżej wymienionych podmiotów i osób. To są te podmioty i osoby opisywane w artykułach Gazety Wyborczej. Przyczyn zaniechania przez Ministerstwo Zdrowia złożenia zawiadomienia do prokuratury w przedmiotowej sprawie. Państwo wiecie, dzisiaj to zawiadomienie do prokuratury w tej sprawie zostało złożone. Wystąpiliśmy również o kolejne dokumenty i umówiliśmy się na kolejne spotkanie, kiedy te dokumenty będą dla nas przygotowane, a więc zestawienie wszystkich umów zawartych przez Ministerstwo Zdrowia na podstawie ustaw covidowskich. Wszystkich umów, wszystkich transakcji. Chcemy, żeby wszystko było jasne i czytelne dla opinii publicznej. Chcemy też te wszystkie umowy otrzymać. Szanowni Państwo, mieliśmy informacje, były w obiegu publicznym również informacje o tym, jak podmioty, które chciały sprzedać polskiemu rządowi sprzęt ochrony osobistej, odbijały się od ściany, a z drugiej strony mamy informację o tym, że człowiek, który powołuje się na znajomości z ministrem zdrowia, zna na pewno ministra zdrowia, zna brata ministra zdrowia, bez problemu do Ministerstwa Zdrowia dociera i może sprzedać sprzęt ochrony osobistej, środki ochrony osobistej, które nie spełniają określonych norm. Pani minister Emilewicz swojego czasu mówiła, że epidemia może być szansą dla polskich firm, ale jak się okazuje, to jest szansa tylko i wyłącznie dla polskich firm, tych, które mają znajomości w określonym resorcie. Ta sprawa bulwersuje opinię publiczną, chcemy ją dokładnie zbadać, dogłębnie wyjaśnić. Będziemy te dokumenty, które dziś otrzymaliśmy, bardzo dokładnie analizować. Budzi szereg wątpliwości, są te wątpliwości również i w tych dokumentach już po pobieżnym takim przeanalizowaniu, ale również w tych materiałach, które przedstawia i w artykułach, które przedstawiała Gazeta Wyborcza. Będą nasze kolejne wizyty w Ministerstwie Zdrowia i złożyliśmy też, jak powiedziałem, kolejny wniosek o kolejne dokumenty, o kolejne informacje, zestawienie wszystkich transakcji na podstawie ustaw covidowskich. Państwo też pewnie wiecie, to było opisywane, że w jednej z ustaw covidowskich zapewniano sobie swoistą amnestię na wypadek takich sytuacji. Więc sprawa podwójnie bulwersuje, bo zapisem, który de facto działa wstecz, Dano taką swoistą amnestię urzędnikom, którzy mogą się dopuścić nieprawidłowości. Będziemy tą sprawę dokładnie analizować i nie wykluczamy złożenia zawiadomień do stosownych organów państwowych.
Drodzy Państwo, jeszcze jedno. No, szanowni Państwo, wszyscy zmagamy się od wielu tygodni z koronawirusem. Ludzie chorują, ludzie umierają, ludzie tracą pracę, pracodawcy tracą swoje firmy, które budowali przez wiele lat, <clears throat> więc od ministra zdrowia, od pracowników Ministerstwa Zdrowia wymaga się jednego – odpowiedzialności. A doszło <clears throat> naszym zdaniem do bardzo nieodpowiedzialnego działania. Ja dzisiaj zapytałam pana ministra o los tych maseczek, które zostały zakupione i które wszystkie są wadliwe i nadają się do kosza, już na pewno nie dla użytku przez lekarzy czy pielęgniarki. Otóż 38 tysięcy nadal jest w magazynie Ministerstwa Zdrowia. Pozostałe trafiły do Agencji Rezerw Materiałowych. Na moje pytanie, jaka była ich dalsza droga, część na pewno jest już <clears throat> rozpropagowanych po całej Polsce, po szpitalach czy DPS-ach. Natomiast pan minister dzisiaj nie był w stanie odpowiedzieć na pytanie, kiedy i czy i jak wycofają z obiegu wszystkie wadliwe maseczki. Jeśli są pytania, proszę.
Tak. Dzień dobry, Justyna Dobrosz, Gazeta Wyborcza. Pytanie do Państwa, czy Państwo drążyliście wątek tego, dlaczego w ogóle resort rozpoczął, no to wynika oczywiście z materiału Wojciecha Czuchnowskiego, ale czy takie pytanie padło, dlaczego resort skorzystał z pośrednictwa instruktora narciarstwa, który nigdy nie zajmował się handlem sprzętem medycznym i jakich materiałów jeszcze oczekujecie z resortu?
Tak, pan minister mówił, że to był taki moment, że oni absolutnie, tak tłumaczył, potrzebowali tych środków ochrony i wtedy, kiedy zgłaszały się określone podmioty wyposażone w odpowiednie certyfikaty, które nie budziły wątpliwości, tak, to takich transakcji dokonywano, bo tych materiałów najzwyczajniej wtedy brakowało. Ale jak też z informacji od pana ministra, że sprawdzono dopiero te środki ochrony wspomnianej firmy w momencie, kiedy się pojawiły takie wątpliwości dotyczących w ogóle sprzętu sprowadzonego przez, czy zakupowanego przez polski rząd. Wtedy dopiero zostało to sprawdzone z dużym opóźnieniem, już po zakupie tych sprzętów ochrony osobistej. I my, tak jak powiedziałem, wystąpiliśmy o wszystkie umowy, które zawarło Ministerstwo Zdrowia, o wykaz wszystkich umów i wszystkich kontrahentów, tych na podstawie ustaw covidowskich.
Ale także poprosiliśmy też o wszystkie oferty, które do ministerstwa spłynęły, bo to będzie ciekawe porównanie tego, co spływało z tym, które ostatecznie te umowy zostały zawarte, no i całą korespondencję ministerstwa z panem Łukaszem G. z tej firmy.
Dzień dobry. To jeszcze chciałem poprosić o takie podsumowanie, czego właściwie państwo chcecie? To znaczy odpowiedzialności politycznej, dymisji, wyciągnięcia konsekwencji. No bo padło sporo słów, a mam wrażenie, że nie skonkretyzowali państwo jakichś swoich żądań w stosunku do obozu rządzącego.
Na razie nie skonkretyzowaliśmy, bo będziemy analizować wnikliwie dokumenty. Otrzymaliśmy je przed kilkunastoma minutami.
Aha.
Wróciliśmy z Ministerstwa Zdrowia, wystąpiliśmy o następne i wtedy będziemy konkretyzować nasze czy kolejne żądania, czy już kolejne zawiadomienia, czy kolejne czy działania tak.
Bo na przykład politycy lewicy już teraz mówią, że odpowiedzialność polityczna jest po stronie ministra Szumowskiego. Rozumiem, że państwo by się nie podpisali jeszcze i żądają dymisji między innymi ministra. Państwo by się nie podpisali pod taką tezą?
Chcemy sprawdzić dokument.
Znaczy, jakby mamy szereg nieprawidłowości. Nawet Ministerstwo Zdrowia złożyło w tej sprawie zawiadomienie do prokuratury. Nie sprawdzono przez cały miesiąc, czy zakupiono przydatne maseczki, czy nieprzydatne maseczki. No przecież to jest jakby coś, co się w normalnych standardach nie mieści w głowie. Tak, no minister Szumowski w tej sytuacji no nie powinien dalej pełnić tej funkcji po prostu. I to jest jakby, to jest oczywista konkluzja. A dalsze konsekwencje, no to będziemy, dalszych konsekwencji będziemy oczekiwać po sprawdzeniu tych wszystkich dokumentów. Już pojawiają się informacje, że CBA się zainteresowało sprawą. Na pewno się sprawą zainteresuje prokuratura, bo nawet w tej sprawie Ministerstwo Zdrowia złożyło zawiadomienie. Ja też dziś napisałem do CBA, żeby mi CBA odpowiedziało, czy faktycznie taka sprawa jest prowadzona. Odpowiedzialność polityczna oczywiście, że wisi na ministrze zdrowia. Jeżeli pojawia się cień wątpliwości co do tego, że ktoś z jego rodziny uczestniczył w zarabianiu pieniędzy na ustawie covidowej, to powinien się na ten czas dać do dyspozycji premiera. To jest oczywista sprawa. Natomiast po analizie tych materiałów będziemy sprawdzać, czy będziemy dalsze wnioski o charakterze formalno-prawnym formułować.
Dziękujemy.
Dziękuję bardzo.